Cześć, witajcie w kolejnym odcinku świątecznym Ho Ho Ho. Tym razem będę dla Państwa przedstawiał piernik, a do tego będziemy potrzebować frużelinę i marcepan, który już było we wcześniejszych filmikach, dlatego warto do nich zajrzeć. Serdecznie zapraszam do oglądania. Będzie bardzo słodko i przepysznie. Składników do przygotowania piernika jest dosyć sporo, ale bardzo łatwo się go robi. Są to sześćdziesiąt gram mąki żytniej, osiemdziesiąt gram mąki pszennej, dwadzieścia gram mąki ziemniaczanej, dwieście gram masła, sto pięćdziesiąt gram miodu, czterdzieści gram przyprawy do piernika, czyli to są dwa opakowania, bo z reguły teraz są po dwadzieścia gram, piętnaście gram kakao, pół łyżeczki cynamonu, pięć jajek w rozmiarze M, oczywiście jeśli będziecie mieli L to cztery sztuki, pięćdziesiąt gram cukru trzcinowego. Jeśli chcecie, to tutaj możecie sobie dosłodzić więcej, według Was. Pół łyżeczki proszku do pieczenia, jedna płaska łyżeczka sody. W rondelku rozpuszczamy sobie masło. Jak widzicie, mój pomagier bardzo dobrze sobie z tym radzi. Do tego dodajemy sto pięćdziesiąt gram miodu, pół łyżeczki cynamonu, kakao i wszystko dobrze musimy wymieszać. Do tego wszystkiego dodajemy przyprawę do piernika, jedną i drugą torebeczkę. Co jeszcze bardzo ważne, całej tej masy bardzo proszę nie zagotowywać, ma być po prostu bardzo ciepła. Do dużej miski wbijamy pięć jajek, do tego dosypujemy cukier trzcinowy i za pomocą miksera ubijamy na gładką masę. Pamiętajcie, żeby zbytnio jej nie napowietrzyć. No i tu znowu mój pomocnik przytrzymywał mi mikser. W osobnej misce łączymy sobie wszystkie trzy mąki. Do tego dajemy płaską łyżeczkę sody i półtorej łyżki proszku do pieczenia. Po połączeniu składników w osobnej misce przesypujemy je do naszych ubitych jajek. I tutaj już przy pomocy łyżki wszystko dokładnie mieszamy, żeby się dobrze połączyło. W międzyczasie rozgrzewam sobie piekarnik do temperatury sto sześćdziesiąt stopni i następnie przekładam naszą masę, jak mi już przestygła, do dużej miski i łączę z pozostałymi składnikami. Wszystko dokładnie, także trzeba trochę to pomieszać. Przy pomocy kawałka masła z lodówki wysmarowuję sobie moją foremkę, a ma ona wymiar dwadzieścia pięć na dwanaście. Polecam większą, czyli trzydzieści dwa na dwanaście, będzie lepsza. Dodatkowo jeszcze całą foremkę obsypuję sobie mąką i dopiero później przelewam całe ciasto z miski do tej właśnie foremki.
I wkładamy do rozgrzanego piekarnika na czterdzieści minut. Po czterdziestu minutach sprawdziłem sobie patyczkiem i musiałem zostawić na kolejne dwadzieścia. Ale po tych już dwudziestu minutach patyczek już jest suchy. Dlatego te czterdzieści minut lepiej będzie, jak to będzie w tej dłuższej foremce. Wtedy powinno wystarczyć. Przepięknie wygląda, a jeszcze lepiej pachnie. Do wcześniej przygotowanej frużeliny dodaję sobie dwie trzy łyżki miodu, aby łatwiej mi ją było później rozsmarować. Rozkrajamy sobie naszego piernika na trzy części i czekamy, aż nam trochę przestygnie. Gdy już przestygło, będziemy teraz potrzebować dwieście pięćdziesiąt gram marcepanu, który robiliśmy już wcześniej. Ja go podzieliłem na dwie części i rozwałkowuję sobie placki, tak aby się zmieściło na mojego piernika. Gdy drugą część marcepana mam przygotowaną, nakładam na pierwszą frużelinę i wkładam na to kawałek piernika. I znowu robię to samo. Kładę marcepan, na to frużelina i na górę nasz piernik. Oczywiście odwrócony, żeby góra była płaska, a nie okrągła. Na polewę czekoladową będziemy potrzebować jedną czekoladę mleczną, jedną czekoladę gorzką sześćdziesiąt cztery procent, sto gram śmietanki trzydziestoprocentowej, dwadzieścia gram miękkiego masła i gdzieś trzydzieści gram miodu. Znowu w rondelku podgrzewamy śmietanę, od razu do niej dodając nasz miód. Gdy nam się to już dobrze zagrzeje, przekładamy do tego naszą całą czekoladę i wszystko dokładnie mieszamy. Jak już nam się dobrze połączy, dodajemy do tego nasze ciepłe masło i wszystko znowu mieszamy. Następnie stucimy, aby nie było takie płynne. Zanim przestudziła mi się czekolada, całego tego piernika skroiłem z każdej strony, aby był równiusieńki. Następnie, jak widzicie, wszystko dookoła oblewamy czekoladą, tak żeby całość nam się pokryła. Jak chcecie, możecie sobie jeszcze z góry to wszystko przyozdobić jakimiś ozdobami, czy tam orzechami, ale to już według własnego uznania. I najlepiej wstawić sobie go do lodówki na ładnych kilka godzin, aż to wszystko bardzo dobrze zastygnie. Ja miałem przykryte jeszcze dodatkowo go folią i możemy brać się za krojenie. Po rozkrojeniu pierniczek prezentuje się fenomenalnie. Naprawdę smak jest obłędny, bardzo jest dobre to połączenie z tymi wiśniami. Oczywiście możecie sobie zrobić również śliwkowe. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i widzimy się w kolejnym. Cześć!